Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika. Yy, no i pomyślałem sobie, że możemy poprosić o wypożyczenie, bo przecież zobaczcie, ile oni mają bocznych yy, tych zawodników. Mają chociażby Sykorę, Skórasia, Kamińskiego, Klupsia, Amarala na wypożyczeniu. No to jednak jest dużo zawodników. Mam jeszcze pytanie, gdzie jest Moder? Gdzieś zniknął. A nie, może on wrócił na, z wypożyczenia w, w zimą. Bo przecież była aktualizacja zimowa. Dobra, mój zawodnik jest zmęczony, więc ja sobie to przesymuluję. O, oczywiście utraciłem połączenie. O, wygraliśmy. Dwie bramki Sykory. Okej, no gratulacje, to chyba wyjdziemy z tej grupy. Nawet. Sobie zrobimy trening. Okej. Okej, jestem na liście na wypożyczenie. Czy mamy tutaj... Dobra, zagramy ten mecz. Dobra, gramy. Zaczynamy mecz. O, jakie celne podanie. Odejdź.
Nie. Coś mi nie wyszło. Nie pykło mi. Graj, graj. Pyk. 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 No nie, dobij to. Aj, a ładnie było. Tak blisko było. Pilnuj pozycji, odwalcie się, bo mnie to już naprawdę wkurza. Tymoteusz Puchacz. Sykora oczywiście w centrum uwagi, jakąś pasę ma wyjątkowo dobrą. Co jest? Co się tutaj wydziało? Pressing, no mamy ich. Mamy ich, no uciekli nam. Jak my byliśmy, otoczyliśmy ich. Dobra, już nie biegnę do obrony, bo mi się nie chce. Uff, na szczęście. Celność strzałów pozostawia wiele do życzenia. Dzięki. Proszę. Ładnie. Pyk. Masz. Ładnie. Pyk. Ładnie. Ładnie mu za plecy dałeś. No nie. Ale ładny strzał był. Trzeba przyznać. Ładnie, czysto uderzył. Tylko troszkę za mocno. Aj, prawie przejął. No i kto tam? I karny? Uff, na szczęście nie. Karlström. Ramirez. Pyk. Za plecy. Dobrze. O nie. Przewracać na pozycję i się zmęczę. Brawo Dejewski. Karlström. Mysidół. Puchacz. Mysidół. No ej, no moglibyście mnie osłaniać. Znowu dostałem kontuzję. Jak sobie grałem kiedyś karierę, to też miałem kontuzję w drugim meczu, który rozegrałem.
Pilnuj pozycji, odwalcie się, mam kontuzję. Może wy byście mnie trochę pomyśleli o innych niż tylko sobie. Schodzę z pozycji. Pyk, z pierwszej uderzył. Jak, jak ten, co się tu ten wydarzyło. Mysidół, mimo kontuzji, zaczął sobie skakać. Robak do tyłu. I pewnie teraz mnie zdejmą. A nie. Dalej gram mimo kontuzji. Ciekawe, ile będzie trwała ta kontuzja. Czemu gramy prawą stroną? Przecież nic nie potraficie zrobić. Z panem Sykorą po prawej stronie. Pressing. Pressing, panowie. O, i dzięki mnie to przejęli. Koniec pierwszej połowy. Antoni Mysidół pięknie sobie. <laughs> Nie napisali o mojej bramce tutaj. Widzicie? Nic nie ma o mojej bramce. Jeśli oni strzelili nam gola, no dobra. <laughs> dziesięć minut potem. Dobra. U mnie ogólnie jest śnieg. Nie wiem jak u was. Beka. O, z Heerenveen. pięć dni. Zaczepiść. Jestem taki zadowolony. Chociaż tamta kontuzja w poprzednim, kiedy nagrywałem, to był pierwszy odcinek, więc, yy, więc tamtego po prostu nie wrzuciłem, ale dostałem kontuzję na trzy miesiące, więc pomyślałem sobie, żeby no po prostu nie wrzucać takie, w takiej sytuacji. No. Świetnie. Coraz lepsze statystyki.
Oferta wypożyczenia. Przecież ja do Norwegii nie będę jechał. Co, wyście poszaleli? Ja nie mam siły, jak ja mam grać w finale? Wygraliśmy trzy jeden. Zszedłem w połowie meczu. Co najmniej dziewięć. Jakie debile. Jakim cudem mam takie utrzymać? Co tu się dzieje? Kto mnie wysyła za ten? pięć milionów jestem wart. Dobra, gramy z Pogonią. Ja Pogoń bardzo szanuję. Bardzo lubię Pogoń Szczecin. Serio? Cóż ty zrobił Pedro Tiba? Jak pokręciliśmy. Mhm. No ciekawe. Ciekawe. Aj. A ładnie leciało. <laughs> No nie. Nie wyszło. <laughs> Świetne to było.
Dobra, gramy. Mecz z Pogonią Szczecin. Już za chwilę. Inauguracyjny mecz sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Chyba. <laughs> Tak, na pewno. Mm. Presujcie go. Brawo. Jak wyklepiecie. No nie. A prawie bramką to zakończyłem. Nasza. Okej, znowu musiałem sobie na chwilę pójść. Możemy kontynuować odcinek. Nie, no i ojej, do mnie poleciała piła. Macie. <laughs> Nie, nie chcę. Pyk, pyk. No po co strzelasz? Miałeś mnie wystawionego. Ale to zmarnowałeś. Dobra, teraz wrzucasz i uderz. Coż za przewrotka. Coż za przewrotka. Pyk, pyk, pyk. No nie, nie mogę przejść. Mm. Re. Pyk. Dzięki. Dzięki. O, wybił. Co ty mi tu? Panie.
Ale piła. Kurde no. Mnie to nerwia. Jeszcze mi telefon dzwoni. No jak wy mi podajecie, a potem jest moja wina. Że zła prośba. Van der Hart. Pięknie. Brawo. Tak jest. Okej. No to lecim. Mnie się nie podoba to, że jestem defensywnym skrzydłowym. To teraz pojedźmy. Mam siedemdziesiąt siedem tempa, ale co tam. Pobiegnę. I teraz zmienię kierunek. <laughs> Pyk. I w środek biegnę. Pyk, pyk, pyk. No a ładny ten rajd miałem. Wydaje mi się, że nawet kilometrowy mógł być. Już się zmęczył, Mysidół poprosi o zmianę. Już nie ma siły. Ja mam bardzo dobrą ocenę, ale kiepsko mi ten. No nie, no miałeś zwód zrobić, czekałem aż go zrobisz. Bramkarz biegnij. Jo, co się dzieje? Co jest? Kurde. Ta i ręka była. Chcielibyście. Widzicie, taka jest FIFA. To jest prawda o Fifie. O, muszę zobaczyć ten karny. O, poprzeczka. No i gites. I teraz symulujemy do końca. I jeszcze może jest szansa na zwycięstwo? No nie, remis. Gorgon. Dobrze, ten odcinek ma już z piętnaście dwadzieścia minut. Nie wiem ile dokładnie, dlatego że to rozłożyłem na dwie części. Nagrywam to w dwóch różnych, no nie dniach, ale w dwóch różnych godzinach. <laughs> Legia zremisowała. Ciekawe z kim. Ciekawe, czy jak, ja, jakakolwiek drużyna wygrała. Tylko trzy drużyny wygrały, reszta pomir-, pom-, poremisowała. Ja chcę zobaczyć Legia z Górnikiem Zabrze. Jezu, co się wydarzyło. Nie chcę siedzieć w Lechu. Wypożyczcie mnie. Ja chcę na wypożyczenie.
Ech, Ramirez. Trzy miesiące. To ja mogę grać na S P O teraz. Chyba że Marchewa będzie grał. No właśnie. Marchewa. Ale z Podbeskidziem symuluję, dlatego że wydaje mi się, że tutaj przegraliśmy dwa do zera do zera. Co jest? Dobra, nagram dzisiaj jeszcze karierę z Wycombe. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro się wrzuci. O, Sykora dobre występy. Petr Schwarz. <laughs> Jakie nazwisko. Poważne. Schwarz. Jak Schwarzenegger. I overall do góry. Tylko co mnie martwi, to to, że on nie trenuje w ogóle y, prędkości. On powinien być szybki. Dobra. To bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się on spodobał, to nie zapomnijcie dać łapkę w górę i subskrypcję, chociaż mam nadzieję, że już mnie subskrybujecie. Jest mi bardzo miło, jeśli mnie zasubskrybujecie. I do zobaczenia jeszcze dzisiaj na karierze z Wycombe. Cześć.